M jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnastego. Marcin odzyska Maj. Mikołaj Roznerski ujawnia, co dalej z córk Marcina. M jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnastego od poniedziałku dwa tysiące siedemset osiem. dwa tysiące osiemnaście w T V P dwa. Nie by bo łatwo, ale warto. Gdy tylko Marcin zobaczy Maj miał pewno, kreska E to jego córka. To samo pomylaba Aleksandra, Małgorzata Pieczycka, gdy pierwszy raz zobaczy bawnuczk. Podobieństwo Mai i Marcina w jej wieku jest podobno uderzaj C. Chodakowski nie uwierzy w kłamstwa Artura, który od początku próbował psi pozby rywala. To przecie kreska Skalski ogbamap Marcina, kreska e dziecko Izy zmarł bo przed porodem. Marcin z bo kreska b do S D spraw o ustalenie ojcostwa, ale Artur by cwany. M kreska czy z nas fałszowa wyniki badat D N A tak, by to on widniał w dokumentach jako biologiczny ojciec dziecka. Nawet to nie przekona bo Marcina, który wciczył, kreska E Maja jest jego córk. Sprawa się nie zakotczy ba. Wem jak mi, bo przed wakacjami dwa tysiące osiemnastego Chodakowski zdobył D N A Mai w Bamu i Cesi do domu Izy. Czy badania, które sam zleci, udowodni jego pokrewieństwo z dziewczynk? Tak. W banie na to czekaj fani M jak mi, bo. Mikołaj Roznerski zdradzi w wywiadzie dla Super Express T V, kreska E w nowych odcinkach M jak mi, bo Maja zamieszka z nim, Ani i Szymkiem. Wygląda na to, kreska E S D uzna jego ojcostwo. Mok jedynie powiedzie, kreska E Marcin i Ania zamieszkali razem. Jest Szymek, jest córeczka Maja, Iza jest w piczce, powiedział aktor. We wrześniowych odcinkach M jak mi, bo Iza zapadnie w P C Z K, a Marcin jako biologiczny ojciec Majki oczywiście się nie zaopiekuje.
Dowodem jest ich wspólne zdjęcia zza kulis serialu, a tych nie brakuje. Marcin zajmie się ukochaną córeczką. To będzie prawdziwe wyzwanie, bo jest ju kreska przecie kreska ojcem trzyletnie Urwisa. Mylicie, kreska e rodzectwo si polubi. W opiece nad córk pomo kreska e Marcinowi Ania. W M jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnastego to ona będzie jego największym wsparciem.